Po jednej no to czytaliśmy i po drugiej jest Office Siren. <laughs> Kurwa, co to za nazwy są w ogóle, patrz. Office Siren.
Jeżeli altkę nazwiesz gotką, to ona będzie wyglądała tak, a ta tak. I
<laughs> Ale dobrze uproszczone, jak ktoś nie kuma. Z kanału Zege. Rodzaje dziewczyn w 2025 roku. Ciekawe.
Jako młody chłopak, feminista, szanuję wszystkie kobiety i wiem, że nie ma lepszych i gorszych. Dobra, wiem, jak to wygląda. Ale to serio nie jest żadne performatywne gadanie, bo bycie babą jest mega ciężkie. Zobacz na to. Rozumiesz, że jesteś sobie taką niunią. Odpierdolisz się, zrobisz sobie wszystko, paznokcie, makijaż, rzęsy, spędzasz nad tym cały dzień, a potem wychodzisz na miasto i widzisz to. Bo jako chłop, jeżeli już wyprasujesz sobie koszulę, to serio już jest naprawdę dobrze. Ale będąc dziewczyną, to nie jest takie proste. I dlatego też istnieje parę typów dziewczyn, które ci dzisiaj przedstawię. I
Ale tam jest jeszcze jedna część tego medalu. Bo z drugiej strony masz też mnóstwo opcji na to, żeby podkręcić swój wygląd, które są w jakiś tam sposób społecznie akceptowane. Więc to jest też, powiedzmy, dodatkowy perk.
ekspertem od kobiet nie jestem, więc z góry mówię, dla wszystkich dziewczyn, które to oglądają, przepraszam. No. Zaczynajmy.
Co to? Tradwife. O, Julia, kobieta powinna być kobietą, 20 lat, idealna na ślub i dziecko. Zachowuje się, jakby żyła na wsi, mieszka w Warszawie. Chłopy, gdy tradycyjna kobieta chce tradycyjnego męża.
Gdyby mogła, to mieszkałaby tu. Na łonie natury, w chatce w środku lasku, bez zasięgu, bez internetu i ze zwierzątkami wokół. I no, nie ukrywam, jara mnie to, tylko wiem, że po 5 dniach pewnie by mi się znudziło. Ale to jest nieważne, bo mimo tego, jak super to brzmi i jak bardzo by tego chciała, to tak się składa, że finalnie 80% z nich mieszka w Warszawie. Tradwife dla wyjaśnienia to taka tradycyjna kobiecość, ale w takiej nowoczesnej
Ale ja na przykład tego nie wiązałem z jakimś życiem w naturze itp. Raczej mi się to kojarzyło bardziej z tym takim klasycznym podziałem, znaczy klasycznym, no wiecie, o co mi chodzi, żeby tam zaraz nie było, by się spłaczą jakieś julki. No generalnie z takim klasycznym podziałem tych obowiązków, no. I tyle, a niekoniecznie z tym, gdzie się mieszka. Ale to nie wiem, może ja takie miałem przekonanie.
wersji. Gotuje, piecze, lubi to proste życie. I wiesz, ja to szanuję, tak? Jakby jeśli można zarabiać na robieniu ciast, to właściwie też bym to robił. Tylko że przez ostatnie lata to stał się bardziej trend, żeby pokazywać, jak się wiedzie to proste, tradycyjne życie bez social mediów, w social mediach, sprawił, że tworzy się burza. Bo jedni będą mówić, że ona realnie nie jest szczęśliwa, że ona udaje. Te drugie będą mówić, że są szczęśliwe i nie muszą tego nikomu udowadniać, co w sumie, no, nie muszą robić. Ale z drugiej strony, jeżeli rzeczywiście robisz to dla siebie, nie musisz pisać hashtag kobieca energia, hashtag tradycyjna kobieta, hashtag polka, hashtag
Ale to w każdym trendzie to jest akurat. To jest akurat w każdym W każdym trendzie i każde mają jakieś swoje te TikToki i hasztagi do tego dopisane. Więc chyba przy każdym trendzie by to mógł wrzucić, tak zakładam.
Wolna. Bo na pewno są ludzie, którzy to lubią, nie o nich tu mowa. Ale są też tacy, którzy będą mówić, że kochają swojego męża, tylko że zamiast męża jest aparat, lampa i 40 ujęć ciasta, którego i tak nikt kurwa nie zje, a dzieci obok stoją głodne, bo mama musi nagrać TikToka, jak gotuje. Jak teraz o tym myślę, to czy to nie jest performative? Czy to nie jest damski odpowiednik tego gościa? Pomyśl o tym. Jak wcześniej w chłopakach miałeś to, że musiałeś wybrać swoją stronę, nie? Wybrać swoje miejsce na tej skali. To tu w sumie realnie
A co tam było? Poczekaj. Spróbuję się osadzić na tej skali. Jest tak, miłość, ideał kobiet, licznik kobiet 0, ban all periods, literatura feministyczna, inni faceci nie rozumieją, mi serio macza smakuje. I po drugiej Piotrek, dobra, trzeba coś pokręcić, dopaminka, wariacik, kulturkę elegancką, mogę rzucić kiedy chcę, piwko, meczyk, szybka fura, klubik, dyskoteka, robota, 6 rano. Kurwa, ale skrajności. No nie, no Piotrkiem nie jestem, na pewno, bo dobra, trzeba coś pokręcić, to no nie mój klimat. Piwko, meczyk, szybka fura to też kompletnie nie ja. No ale po lewej też Max to też kompletnie nie ja. Po środku, ale bardziej w prawo? No tak mi się wydaje, no, że powiedzmy gdzieś tutaj w tej skali tak trochę w prawo, ale...
musiałeś wybrać swoją stronę, nie? Wybrać swoje miejsce na tej skali. To tu w sumie realnie jest tak samo.
A tu co jest? Tradwife? Po jednej no to czytaliśmy i po drugiej jest Office Siren. <laughs> Kurwa, co to za nazwy są w ogóle, patrz. Office Siren. Weronika, Beach Face, sorry, mam kola, czekaj, sprawdzę w terminarzu, potrzebuję tego na ASAP, mam deadline, control freak. <laughs>
Albo jesteś po tej stronie, albo po tej, ale o tej będzie później, to za chwilę. Ale zobaczysz, to ma sens. Że tu w sumie robi się rzeczy, które na ogół podobają się facetom. Oczywiście mówię to w uproszczeniu. A tu? Tu zdecydowanie nie. Ale to ci jeszcze wytłumaczę. Czuję się, jakbym zrozumiał kobiety. No i jasne, czy ktokolwiek może ci mówić, jak masz żyć. Oczywiście, że nie. Bo jaki jest z tym problem? W sumie to żaden. Generalnie, jeżeli kiedyś po czasie chłop nie zdecyduje cię zostawić i nie zostaniesz bez pracy i bez umiejętności i doświadczenia, to zajebiste życie, serio. Jeżeli mąż 3 miesiące po ślubie nie zaliczy upadku i nie zwolnią go z pracy i nie zacznie chlać piwska, oglądając meczyk co wieczór, przez co finalnie będziesz musiała zacząć pracować jako pielęgniarka, kiedy mąż siedzi w salonie i pije piwo, to życie idealne w sumie.
No, zakładając negatywny wariant, to wszystko może się spić, no. Kto co lubi.
Basic V2. Bestie, girl like, no ja lubię tak muzyki posłuchać. Nowy odcinek ekipy to taka, o Jezu. To taka beka. Ej, jakby pistacje. Labubu jest brzydkie, nigdy bym tego nie kupiła. Dystansik, haha. Brzmi jak koszmar. <laughs>
Basic, czyli klasyczek, zmieniający się co rok. Jak nie wiesz do końca, o kogo chodzi, to wyobraź sobie to. Ogólnie masz te wszystkie dziwne, popularne piosenki, tak? To właśnie ona puszcza je na imprezie i się z nich śmieje, ale robi to tak często, że ty w sumie nie jesteś w stanie już powiedzieć, czy ona to robi dla żartu, czy serio to lubi i sam już potem nie wiesz, czy ona na pewno nie puszcza sobie przypadkiem tego sama i nie wiem, płacze do Labubu. Też mam wrażenie, że duża część z nich myśli, że jest tak ponadprzeciętnie zabawna, wysyłając sobie takie memy z przyjaciółką. Gdzie jesteśmy szalone, crazy, the party was lit last night i wstawiają takie coś na Insta story, podpisując, gdzie są, a jak wracają, to wysyłają sobie memy typu moja bestie, kiedy przechodzi
Ale tylko tu mówimy co, o jakichś bardzo młodych dziewczynach, tak? Czy tu mówimy o dorosłych kobietach, tak? Czy jak? Bo jeżeli przyjęlibyśmy te wszystkie rzeczy w kontekście nastolatka, no to k***a okej, nie? Ale jak mówimy o dorosłych ludziach, no to no, ciekawe.
mój crush i ja wtedy, dobra, wiesz, o co chodzi. Bo basic dziewczyna to nie jest złe określenie, tylko tu mi chodzi konkretnie o kogoś, kto całe swoje życie chciał być tą fajną, ciekawą osobą w grupie i gdy próbowała to robić, to później okazuje się, że wow, inni też tacy chcą być, więc finalnie wszyscy robią to samo. Nie mówię, że wyglądanie tak sprawia, że nie masz osobowości. Nie. Nawet dziewczyna, którą spotkasz, która tak wygląda, oczywiście, że ją ma. Może po prostu nie pokazała jej w pierwszych 5 minut, jak ją poznałeś. Bo w rzeczywistym świecie ludzie bez osobowości nie istnieją. Chyba. Jakby chodzi o moment, kiedy twój gust nie jest realnie twój, tylko jest kształtowany przez algorytm. I to nie jest hejt, to diagnoza. Bo zauważ, że ta postać to poniekąd
<laughs> Ja jestem wyjątkowa jak wszystkie.
końcowy produkt korporacji, która wmawia ludziom, że do wyrażania siebie potrzebują nowych ubrań, sieciówki i oglądania wszystkiego, co jest trendy, żeby być na bieżąco. Bo w sumie kiedy ty oglądasz reklamę, to wiesz, że właściwie to, co oni reklamują, wcale nie jest pewnie aż takie zajebiste, jak to opisują, ale może przez taką małą chwilę chcesz to kupić. Ale no, powstrzymujesz się. Albo jak widzisz coś na kimś i myślisz sobie, kurwa, ale on dobrze wygląda. Ale później myślisz, że pewnie przez zdjęcie, przez jego sylwetkę i ogólnie przez wszystko i finalnie tego nie kupujesz. No. To na tego nie ma. Czemu? Nie wiem. Kupienie czegokolwiek na 80% przypadków finalnie jak to otworzysz, to w sumie nic nie zmienia. Nie jesteś szczęśliwszy. Ale nie to w tym wszystkim jest ważne. Bo nawet jeżeli byś miał najbardziej niszowy styl, najbardziej niszową estetykę, to nie mając swojej osobowości, to nic nie zmienia. Dlatego ona, gdyby
Mocny statement, zawsze twój gust jest czymś kształtowany. No czymś tak, ale chyba jak zawsze chodzi tutaj o skalę, że jak stajesz się takim bezmózgim potworkiem, który po prostu podąża za tym, co ludzie mówią, że jest fajne i widzisz już w tym taką przesadę i potrzebę i bardzo mocne identyfikowanie się z każdym trendem, bez którego nie jesteś w stanie żyć, no to raczej mówimy o takich przypadkach. To, że jakoś tam każdy gust jest kształtowany, to oczywiście, że tak, ale chodzi o przesadę jak zawsze w tym.
Była daniem, byłaby mniej więcej tym. Czyste, zwykłe, nie ma przypraw, nie jest ani dobrze, ani źle. I hot take. Osobiście uważam, że bycie zjebanym na jakiś temat jest cool. Społeczeństwo chce, żebyś nie wydziwiał, żebyś był normalny, żebyś się nie wyróżniał. Bo wtedy nikt źle o tobie nie pomyśli i w sumie jest łatwiej. Jednak potem się nie dziwmy, że wszyscy są tym. To jest twoja decyzja, ale czy ty chcesz tym być? Pomyśl o tym.
Ta muzyczka!
Piąta pobudka, siódma jogging, 10. meeting, 12. lunch. Kurwa, nienawidzę tego korpo. Serio, stresy i ludzie kurw. 13 call, 14 feedback, 15 meeting z klientem, 16 yoga i pilates, 17 call. Ja pierdolę, jeszcze tydzień się zwalniam, serio. Czyli jak widać, życie idealne. Office Siren to druga strona medalu. Jak wcześniej stawiałeś wszystko na dom i rodzinę, to tu stawiasz na swój rozwój i karierę. A przynajmniej tak wyglądasz, bo to niby jest styl, ale ja robię z tego teraz całą postać, ale umówmy się, że ty tego nie wiesz i nie będziesz na to narzekał, ok? Ona wygląda, jakby pracowała w korpo i chciała zajść w życiu naprawdę daleko. To jest trochę tak, jak miałeś wcześniej tego milionera z moich odcinków, ale w wersji kobiecej. Tutaj grindujemy, wspinamy się po szczeblach kariery. W sumie sam termin określa biurowy styl z lat 90. i 2000 z taką ostrą, wyrazistą kobiecą estetyką. Łatwo się domyślić, wyróżnia się takimi ubraniami jak marynarki, kamizelki, spódnice, krawaty itd. Podkreślające pewność
Ale dojebał przykłady.
siebie i profesjonalizm. To jest ta druga strona osi kobiecości. Ona nie ma takiej przeciętnej energii dziewczyny. Tu szanowaliśmy tradycję, a tu ją odrzucamy i lecimy full nowoczesność. I tak jak mówiłem, wydawać by się mogło, że idealnym matchem dla takiej kobiety jest ten biznesmen, co grinduje, zakłada firmę, jeździ Ferrari i sprzedaje kursy.
<laughs> A jak?
Jednak z obserwacji to realne chłopaki szukające takiej baby wyglądają raczej tak. W ogóle właśnie zdałem sobie sprawę, jak bardzo na siłę to jest. Jest coś nowego, a on to widział 20 lat temu.
O, teraz słychać. Altka. Amelia. Whip Gamer. O! Zbiera pluszaki, figurki. Zakrywa twarz, jak się śmieje i koledzy z Discorda.
UUP, wcale tego nie było 10 razy na tym kanale. Zacznijmy od tego. Czy wy też macie wrażenie, że populacja alternatywek w ostatnim czasie wzrosła? Nie wiem, czy to przez dostęp do internetu, ale wzrosła. Jakby ogólny wzrost czasu spędzanego w internecie jest wprost proporcjonalny do ogólnego udziału alternatywek w społeczeństwie.
Jeśli to ma sens. I pamiętasz, jak na początku kanału robiłem podział na te kolorowe, wróżkowe UWFUFU i te mega mroczne edgy? To wydaje mi się, że ostatnio znacznie zmieniła się meta. I znacznie więcej jest tych dark. Jak słyszy się alternatywka, to częściej ma się w głowie obraz tej, a nie tej z kolorowymi włosami. A wydaje mi się, że kiedyś to
Ej, w sumie? Trochę tak jest.
było inaczej. I nadal ciężko jest mówić, bo tu wpada tak dużo różnych osób. Są te, które kupują wszystko używane i są też te, które kupują wszystko na Shein. Nie mówię, która jest dobra, a która zła. Bo wiadomo, te dziewczyny w założeniu chcą odbiegać od normy, od tych popularnych trendów, inspirować się różnymi subkulturami, a nie mainstreamem. Jednak
Kiedyś się mówiło gotka, teraz jest alternatywka. Ja nie wiem, czym to na równo przystawił. Jakby i lorowo, i ten to nie wiem, czy to bym tak zestawił ze sobą.
czy to ma zastosowanie obecnie przy takiej większej popularności tego? Ciężko powiedzieć. Pomijając cały aspekt tego, że są i takie alternatywki, i takie alternatywki.
Mhm.
Jakby to nie jest chyba takie głębokie. Czemu ja się nad tym rozwodzę? Wiele osób zapewne też będzie ją źle interpretowało jako gotkę i
O! <laughs> A propos.
nie będę tłumaczył tej różnicy chyba kolejny raz. Widzowie, wy wiecie, o co chodzi. Najważniejsze jest to, że po tych słowach, jeżeli altkę nazwiesz gotką, to ona będzie wyglądała tak, a ta tak. I jedna rzecz. Jest jedna rzecz, która łączy
Ale dobrze uproszczone, jak ktoś nie kuma.
te wszystkie dziewczyny, a mianowicie te buty. To jest niesamowite, że New Rocky stały się nowymi dankami panda dla altek. Tak jak lubię te buty, nawet mi się podobają, to nie możesz powiedzieć, że to nie jest już trochę oczywisty wybór. Że jak widzisz taki outfit, to spodziewasz się, że ktoś będzie je miał. Co w sumie zajebiście mówi o naszym społeczeństwie, bo jeżeli buty za 1000 zł są czymś oczywistym, to znaczy, że nam się chyba mega dobrze wiedzie. I teraz podobna sytuacja jak była tu. Miałeś sobie tę parkę, która była całkiem oczywista. To teraz, jeżeli myślisz, że potencjalny mecz dla altki wyglądałby mniej więcej tak, to w sumie chyba nie, bo wydaje mi się, że chłopy, które tak bardzo mówią, że potrzebują dziewczynę altkę, wyglądają częściej tak.
Casual, Kinga, wygoda, no make-up, kiedyś jej się chciało, już nie. W sumie nie wiem, co tu napisać, nosę żyje, wyjebane ma, nie.
Można by powiedzieć, że to jest taka dresiara, ale chodzi mi o to, że stawia na wygodę, a nie, że wychodzi na harnasie codziennie wieczorem do BMW kolegi.
Taka Kasix?
Każda dziewczyna ma taki dzień, kiedy ma po prostu wyjebane. Kiedy dziewczęce rzeczy stają się nudne i zakłada spodnie w tym związku. I zapytasz, czym to się różni od basic? Dobre pytanie. No bo to niby są podobne te same fity, ale nie. Wiesz na pewno, o co chodzi. Jeden fit składający się z dwóch tych samych rzeczy może wyglądać kompletnie inaczej na dwóch różnych osobach. Pamiętaj, fit nie jest tobą.
To ty jesteś fitem. Pomyśl o tym. Więc opisując to, mam głównie na myśli taką osobę, której kiedyś się już chciało, ale teraz nie. I wydaje mi się, że to jest naprawdę duży green flag u dziewczyny. Pomyśl o tym. To wcale nie tradwife jest tą wife material, tylko właśnie ona. Jej jedyny minus, o jakim teraz myślę, to właściwie tylko to, że z tyłu jak się obróci, to może wyglądać trochę jak chłopak informatyk, więc może nie najlepiej dla ciebie. Jak sobie myślę, to to jest ten typ dziewczyny, który wymasterował robienie makijażu w 3 minuty, żeby zdążyć na tramwaj przed wyjściem i to jest totalnie OP. Gdybym był babą, też bym taki był. I ona też lubi te takie proste rzeczy, ale nie jak tradwife, tylko bardziej big city life type shit. Wolałbyś być miejską czy wiejską myszą? Kto strzaił referencję, pisze 1. Pomyśl o tym. Ale to naprawdę wydaje się być mega wygodna ścieżka, bo jak chłopak chce wyjść na takiego cool, nonchalant gościa, to musi robić jakieś dziwne rzeczy. Tak na siłę, żeby to wyglądało, jakby się nie przejmował. A dla dziewczyny to przeważnie wystarczy, że ubierzesz się tak. Pomyśl o tym.
W ogóle myślicie, że są osoby, które na serio się kierują takimi rzeczami? Znaczy mi się w ogóle, właśnie nie wiem, w sensie ja się sam trochę nad tym czasem zastanawiam, czy to jest tak, że ktoś po prostu siada sobie któregoś dnia na jakimś Pinterestie i mówi, zastanowię się, jaki mam styl, po czym zaczyna szukać jakichś rzeczy z tego niby stylu i zaczyna to kopiować. Czy może to po prostu wynika jakoś tak naturalnie z osobowości tej jednostki i która po prostu zachowuje się czy ubiera w określony sposób, bo jest to z nią spójne. Bo na przykład, czy ja kiedyś kurwa usiadłem i zacząłem rozkminiać, no będę siedział sobie w t-shircie i kurwa w tym, w dresach. No nie, no tak wyszło po prostu. Nie wiem, może to jest jakaś kurwa subkultura, a nawet nie wiem, że do niej należę.
Jeżeli chłopak ubierze się w taki sposób, to pewnie ktoś pomyśli, że nie stara się i że w sumie za bardzo się nie wyróżnia. A jak dziewczyna ubierze się w taki sposób, to nagle jest trochę taka inna.
No buty Ferrari, klasyka.
Bo wydaje mi się, że mamy w głowie ten przeciętny obraz dziewczyny jako ładnie ubranej panieneczki, która się stara,
Piekło mężczyzn. Nie, ja nie chodzę w butach Ferrari, to ten styl został zarezerwowany dla Isamu akurat. Isamu lubi szybkie buty.
maluje przed wyjściem itd. I właśnie w kontraście do tego niestaranie się finalnie wygląda całkiem cool. Chociaż zastanawiam się, czy tutaj też nie wpadają takie dziewczyny, które robią nie jestem taka jak inne type shit, tylko w drugą stronę, żeby właśnie pokazać, że ja się nie muszę malować, wolę sneakersy i bluzę, nie to co inne. Niby trochę tak, ale w sumie co to zmienia? Nic. Bo do czego dążę? Muszą się starać, wyróżnić się swoim wyglądem, napocić się, żeby z kimś pogadać. To jeżeli ty masz zajebisty charakter i ogólnie jesteś zajebista, to nie musisz wcale o tym myśleć. To jest build pod charyzmę. Jeżeli to ma sens. Czy to ma sens? Mam nadzieję, że ma, bo w mojej głowie ma.
Swag. Laura. Królowa Tumblr. Słucha Underu. Okay.
Damski odpowiednik tego gościa. I nie mam pojęcia, czy dobrze to odwzorowałem, czy nie, ale nie wiem, jak inaczej mógłbym to nazwać. Chodzi mi o tę estetykę. Wiem, że to nie jest do końca swag, ale to jest coś, co najbliżej było mi w stanie to opisać. Głównie przez tę czasem ironię, alternatywny wygląd i to, że większość z nich wygląda, jakby się nie starała. I dlatego to tak dobrze
No to nie było takie trochę jak ten poprzedni?
wygląd i to, że większość
To nie jest takie bardziej te alternatywkowe? Chyba jest, czy nie?
z nich wygląda, jakby się nie starała. I dlatego to tak dobrze wygląda. Bo nie możesz powiedzieć, że uczucie, kiedy widzisz kogoś, kto wygląda, jakby miał wszystko w dupie, a mimo to wygląda lepiej niż inni ludzie, którzy szykowali się 2 godziny, nie jest zajebiste. I to jest jej największy talent. Wyglądanie dobrze w
Nie, one mają ten drip. Aha.
ciuchach, które z pozoru powinny wyglądać dziwnie albo źle. To jest to, co dużo osób chciałoby mieć. Doceniajmy tę sztukę. Sztukę robienia zdjęć z Sony Ericssonem, które wyglądają tak, jakby były robione z przypadku, ale realnie robisz je 20 raz. Wiem, każdy w tym był. I chyba nieodłącznym elementem tutaj są futra. I nie wiem, czy też to widzicie, ale w tym roku, przez to, że strasznie je spopularyzowało, każdy zaczyna je nosić. Tylko właśnie najgorsze jest, kiedy nosisz futro z sieciówki z plastiku za stówkę i do tego leginsy i później przez to wyglądasz jak to. Nie rób tak. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że kiedyś była alternatywką i to jest teraz jej ewolucja. To jest jedna z form, w którą można wyewoluować z bycia alternatywką. Jednak mają jedną wielką wadę i to jest to, że istnieją tylko w internecie.
Widzicie, mówiłem, że się śmialiście.
Naprawdę nie ma takich, a przynajmniej nie spotkałem. I to nie dlatego, że nie wychodzę z domu, ale też pewnie dlatego, że realnie tak nie wyglądają. Bo nie da się tak wyglądać 24/7. Moją teorią jest to, że wyglądają tak na socialach, na Instagramie, a na co dzień ubierają się pewnie tak. Więc nigdy nie wiesz, może dla ciebie zwykła dziewczyna, którą mijasz na ulicy, jest najbardziej wysłagowaną osobą w mieście. Nie wiesz tego. Jak teraz o tym myślę, to naprawdę wszystko sprowadza się do tej jednej dziewczyny, do casuala. To jest serio duży green flag. Pomyśl o tym. Bo ona bierze to wszystko, co już kiedyś było w 2013, 15, 16, ten taki kicz i robi renesans z niego. I uwierz, robi to bardzo dobrze. A i mam jeszcze jedną teorię. To są jedne z tych, które piją piwo zwykłe, a nie smakowe. I nie umiem tego wytłumaczyć, nie wiem dlaczego, ale to w mojej głowie to ma sens.
Indie Sleaze. Boże, ile jest typów ludzi. Już się zmęczyłem. Karolina, Indie Rock, Vintage, Lump Enjoyer, Party Girl. Nigdy nie zdejmuję słuchawek. Czy ludzie nie mogli być po prostu ludźmi?
I tu stop, bo jestem prawie pewny, że wiesz, o kogo chodzi, tylko większość może nie znać tej nazwy, więc postaram się wytłumaczyć. Jeśli myślisz, że to coś nowego, bo tego nie widziałeś, nic bardziej mylnego. To jest dziewczyna, która wygląda, jakby cofnęła się do 2010 i wyszła po dobrej dwudniowej imprezie. Jakbyś spojrzał na taką najbardziej cool starszą koleżankę z liceum, ale to 2K12.
A.
Sam styl to nie wiem do końca, jak go opisać, bo ja widzę to tak, jakbyś poszedł na imprezę w 2013 i robił zdjęcia z flashem ludziom, którzy tam są, swoim aparatem, który dostałeś na komunie. Wyobraź sobie, jakby ci ludzie byli ubrani. Widzisz to? No to właśnie to jest to. Slim rzeczy, skórzane kurtki, imprezy, trochę taki Tumblr. I niby wiesz, to jest to samo, co było rok temu z Betty. Że mógłbyś powiedzieć, że to jest szkodliwe, że to tak nie można, to nie jest dobre dla ciebie. No ale kurwa, to jest taki vibe, że ja nie mogę, no. Jak patrzę na to, to znowu chciałbym chodzić na imprezy. Czemu ja nie chodzę na imprezy? Czemu ja nie wychodzę z domu? Muzycznie podobnie. Znowu widać powrót do tego, co kiedyś było, do tych starszych zespołów, szczególnie poprzez renesans takich artystów jak na przykład Crystal Castles. Ale oprócz tego to wydaje mi się, że nawet Brat czy Tucholis wpada trochę tę estetykę. Nie wiem, czy wy to widzicie też, ale może tak trochę. Bo dla chłopa to jest najbliżej takiego swagu, tylko jest to trochę bardziej no, nie wiem, jak inaczej to nazwać. Serio stary, to jest mega proste. Jeżeli chcesz się tak ubierać, załóż to, co nosi twoja dziewczyna i nie chodź do fryzjera. I masz to. No i na ten styl humory są dość pozytywne. Tutaj przewiduje się duży wzrost na giełdzie. To jest bardzo bezpieczny ETF. Vintage idzie cały czas do góry. Od paru lat, więc ten powrót do ery 2010 elektronicznej muzyki jest nieunikniony. Za granicą już widać, jak to rośnie.
W pełni zdrowa psychicznie. Niemożliwe. Faun muzea. Kiedyś to były ubrania.
Po pierwsze, najważniejsze, jeżeli tak wyglądasz, to napisz tu. Archive wcześniej omawiałem rok temu, jak robiłem tego gościa. I przez ostatni rok wydaje mi się, że to tylko rosło. Dlatego też czuję, że ona staje się coraz bardziej realna. Bo Archive to dziewczyna, która albo robi biżuterię, albo jest modelką, albo studiuje na ASP, albo ma depresję. Minimum jedno z tego, a jak ma wszystkie, to bingo, stary, bierz w ciemno.
<laughs> Kurwa, ale losowanie.
Sam termin odnosi się do archiwów mody, czyli tego, co było kiedyś. Looków ze starych pokazów, skóry, bardziej takich dark, za dużo kolorów raczej nie ma. I tu nie ma nic pomiędzy. Albo ubranie kosztuje 10 zł, albo 2000. I obie te rzeczy są z Vinted, bo gdyby ta rzecz, która kosztuje 2000, nie była z Vinted, to by kosztowała 10 tysięcy. Dlatego, stary, to się mega opłaca, naprawdę. Jestem stabilny psychicznie. Jak pomyślisz, to wszystko <laughs> zależy od miesiąca. Jeżeli jest przed wypłatą i idzie do pracy, to kupuje tylko w lumpach. Ale potem cała wypłata idzie na jedną rzecz. Muzycznie to się da chyba określić tylko jednym słowem: alternatywnie. Czy to rap, czy cokolwiek. Do tego często występuje taka ponadprzeciętna fascynacja Japonią, ale nie tą, co jest teraz i animiarze lubią, Tylko taką, starą, smutną i generalnie przebaną. W ogóle
Od kiedy go oglądam, tego Zegę? Oglądaliśmy chyba ze 3 czy 4 filmy z jego kanału.
ostatnio mam wrażenie, że wszyscy jakoś nagle jarają się Japonią. Że mówią, o Boże, jak ładnie, jaka architektura, jaki klimat i kultura Japonii są wspaniałe. Więc mówisz jej, nie wiem, to może polecimy sobie na wakacje i będziemy mieszkać w takim mini domku w lesie. I ona mówi, że naprawdę? Wow, super, u nas czegoś takiego nie ma. Zobacz, jaki klimacik, jaka natura, tak tradycyjnie, japońsko. A potem mówisz jej, że to w Karkonoszach jest, a nie w Japonii. I wtedy mówi, że nie, to już nie takie fajne, to już nie. Ale wiesz, co jest fajne? To nowy odcinek na nowym kanale. W ogóle bardzo dziękuję za 100 tysięcy wyświetleń. Jeszcze po przerwie, naprawdę crazy. Więc
Ciekawy materiał. Nie wiem, kurwa, że ludziom chce się tyle uwagi przykładać do takich rzeczy, to jest dla mnie hit, kurwa. Że się jakoś tak identyfikują, że się tak muszą wyrażać tymi ubraniami, ten. Nie wiem, dla mnie to było męczące. Ja się cieszę, mój gust polega: kup t-shirt, kup dres, weź but. Nie zapomnij. I to koniec.